Dzisiaj obchodzimy uroczyste Dni Jana Pawła II, w tym roku pod hasłem Ku pojednaniu. Nasza uczelnia rozpoczyna jak gdyby inaugurację, bo to jest pierwszy dzień, wcześniej to była konferencja w Kurii, a my wieczór rozpoczynamy wielką dyskusją Poznanie drogą ku pojednaniu. Więc zaplanowaliśmy, że będzie 7 panelistów, którzy są przedstawicielami różnych nauk, psychologii, socjologii i prawa. Chcieliśmy popatrzeć na ten problem z punktu widzenia nauki, a także będą przedstawiciele 4 wyznań: judaizmu, ewangelicki, prawosławni i katolicki. Po tej dyskusji zapraszamy wszystkich na piękny koncert pod dyrekcją pani profesor Moniki Bachowskiej. Będą to utwory dedykowane Janowi Pawłowi II, a tytuł tego koncertu: Ty jesteś moim bliźnim.